Naprawdę? To zasubskrybuj go. Okej, zasubskrybuję. To masz jeszcze książkę do, o legendach Frania. Dziękuję. Dzień dobry. Dobra, zobaczmy tą książkę. Jeśli to prawda, to muszę to sprawdzić. Co? Legendo, masz rację! Odłożę się na półkę w moim pokoju. Papa, ym, y, pamię- mo- jak chcecie, to możecie y, ym, zasubskrybować Tomeka szesnastego. Naprawdę on robi fajne animacje z Matorem, Aiskiem i Meksytem. Też chodźcie do sklepa Widelca. Zadawajcie pytania do Q and A. Pa, pa!